Siema, siema, dzisiaj nagrywamy odcinek GTA. Ja się wkopałem. Aha, tutaj wcześniej przyszedłem. Ale jedno. Robi wrażenie.
Chyba trochę zasłoniłem chwilę palcem przez przypadek.
O nie.
Ale na razie jest.
Gdzie jest jakieś auto? Dobra, lecimy po jakiś auto.
To będzie długo trwało, proszę. Zrób to chociaż.
Jakiś auto.
Swędzi mnie trochę nos.
Tu.
Muszę się podrapać.
O, ja chcę cię.
A, proszę. Nie tu. Tu mnie, o tu. Nie tu. O nie! O nie.
Gdzie cię swędzi?
O. Może, a nie dobrze cię jest.
Lecimy z salfety.
Minutę już to trwa.
Tylko?
No. A ile to chcesz, żeby to trwało?
Wiem, 5 minut. Dobra, czekaj. Pobawimy się chwilę. O, fajna fura.
Trochę pozasłaniałem palcem. Sekundę filmiku.
Wiesz co? Jezus, Wojtek. Teraz musimy jechać na mija.
W dupę.
No, na dupę. No. O, może uda nam się dzisiaj może nam się uda dzisiaj zrobić filmik, ale to dobra, to
Nie mam siły już tak trzymać. Już wystarczy, nie?
później wam pokażemy, jak robimy odcinek zrobienie porno. Nara!
Ej.